Witam serdecznie. Bardzo dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że wysyłacie zdjęcia do mnie swoich prac, z projektów, które wykonuję dla Was. Mam nadzieję, że dzisiejsza gwiazdka, którą chciałam Wam pokazać, Wam się spodoba i również zagości na Waszej choince. Zapraszam. Zróbcie sobie ulubioną kawę albo herbatę, zapalcie zapachową świeczkę i zaczynamy. Do wykonania naszej gwiazdki potrzebujemy szydełko 1,5 mm, a także kordonek. W moim przypadku <clears throat> kończę właśnie już maksimum przyjemności. Jak widzicie, naprawdę zostało go niewiele. To jest biały ze złotą nitką, ale oczywiście możecie użyć każdego kordonka, jaki Wam odpowiada. Ważne, aby dopasować do niego szydełko. Zaczynamy. Rozpoczynamy od wykonania łańcuszka. Nawijamy sobie kordonek na palec, wkładamy szydełko pod kordonek i ja sobie tak to przerzucam na drugą stronę. W ten sposób powstaje taka pętelka. <clears throat> Przepraszam. I trzymam sobie ten sznureczek tutaj, kordonek w tych trzech palcach. I teraz przeciągam przez pętelkę, którą mam na szydełku raz. I w ten sposób mam pętelkę początkową. Teraz wykonujemy 6 oczek łańcuszka, czyli przeciągamy po prostu kordonek przez pętelkę i za każdym razem to mamy, liczymy to jako oczko. Czyli pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Mamy 6 oczek. Teraz te 6 oczek zamykamy oczkiem ścisłym, zamykającym. Wkłuwamy się szydełkiem w pierwsze oczko i przeciągamy tutaj kordonek przez obie pętelki.
W ten sposób tutaj powstało nam takie malutkie kółeczko i to na nim właśnie będziemy teraz pracować. Tą niteczkę, którą tutaj mamy, ja sobie układam wzdłuż tego łańcuszka, tego kółeczka, a dzięki temu wrobię to od razu do środka. Teraz wykonamy 12 półsłupków, zaczynając od dwóch oczek łańcuszka. Czyli wykonujemy dwa oczka łańcuszka jako pierwszy półsłupek, wkłuwamy się do środka tego kółeczka, przeciągamy kordonek, mamy dwie pętelki na szydełku i teraz przeciągamy przez te dwie pętelki i dzięki temu mamy już dwa półsłupki. I to samo. Ważne, aby razem z tym łańcuszkiem wyszło nam 12 półsłupków. Teraz wkłuwamy się szydełkiem w drugie oczko łańcuszka z tych dwóch oczek, które wykonywaliśmy na początku i przeciągamy. I w ten sposób mamy wykonany pierwszy rząd. I teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka, bo będziemy rozpoczynać pracę nad pierwszymi popcornami. Wykonujemy teraz słupek, czyli nawijamy raz na szydełko kordonek, wkłuwamy się w to samo oczko, w które się wkłuwaliśmy przed chwilą i wykonujemy słupek. Przeciągamy przez dwie i przez dwie. Mamy już dwa słupki. Teraz trzeci, czwarty i piąty słupek. I uwaga, teraz odwracamy naszą robótkę w ten sposób, że widzimy tył i składamy te nasze słupki w ten sposób przed siebie, czyli stąd składamy je razem i wkłuwamy się w pierwsze oczko tutaj na samej górze, w to trzecie tak naprawdę oczko tego pierwszego łańcuszka, który wykonywaliśmy, pod dwie niteczki. Mamy teraz trzy pętelki. Tu warto sobie ten popcorn złapać i przeciągamy przez to wszystko nasz kordonek. Odwracamy z powrotem i tak to wygląda. Teraz wykonujemy 5 oczek łańcuszka i znów spoglądamy na nasze kółeczko, przeskakujemy jedno oczko obok, tu jesteśmy w tym oczku, to przeskakujemy, wkłuwamy się w następne i tu będziemy wykonywać znów popcorny, czyli 5 słupków. Odwracamy, wkłuwamy się w pierwszy i zamykamy. I znów 5 oczek i znów to samo. Przeskakujemy kolejne oczko i wkłuwamy się w następne. Oraz nawijamy oczywiście i wykonujemy słupki. Odwracamy. Jak się pewnie domyślacie, <clears throat> tych naszych popcornów w tym rzędzie wyjdzie nam 6. Oddzielamy je 5 oczkami łańcuszka i tu pamiętamy, aby przeskakiwać co drugi półsłupek. Tak wykonujemy cały ten rząd. Na koniec łączymy się tutaj oczkiem ścisłym z łączeniem tego naszego popcornu i ja wtedy wracam i pokażę, co dalej. Mój rząd jest już ukończony. Kolejny rząd będzie dużo prostszy niż ten poprzedni, a mianowicie wykonujemy 3 oczka łańcuszka i one zastępują nam słupek. Tu mi jakieś oczko uciekło, ale to ja sobie później poprawię, tym się nie przejmujemy. 3 oczka łańcuszka. Teraz po tych 3 oczkach łańcuszka znów 3 oczka, półsłupek pod łańcuszkiem Trzy oczka i uwaga, słupek w popcornie. Tu się wkłuwamy. Dobrze sobie sprawdzić, gdzie to się kończy. Wkłuwamy się w popcorn i wykonujemy słupek. To łączenie z tyłu wkłuwamy się. Znów trzy oczka. Na łańcuszku półsłupek i znów trzy oczka i na popcornie słupek. I tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Nie powiedziałam o tym, ale na końcu tego rzędu tutaj łączymy się z trzecim oczkiem łańcuszka, które zastępowało nam słupek, bo tu było 6 oczek tak naprawdę. Liczymy sobie pierwsze, drugie, trzecie i wkłuwamy się pod dwie niteczki oczywiście oczkiem ścisłym. W ten sposób to się prezentuje. Ten rząd będzie podobny bardzo do tego rzędu tutaj z popcornami. Wykonujemy popcorny po prostu tutaj pierwszy na słupku. W to oczko tu się będzie ciężko wkłuć, ale w kolejne już będzie to prostsze. Zamykamy. Oj, wkłułam się. Wkłułam się pod oczko, a nie w oczko. A akurat w przypadku popcornów to ma znaczenie. Zamykamy. 5 oczek łańcuszka i popcorn na półsłupku tym razem. Tu już wkłuwa się dużo łatwiej.
I uciekło mi, ale to nic, już złapałam. Okay. Tu, teraz. I słupek. Jeżeli Wam jest łatwiej robić łańcuszek na lewej stronie, możecie spokojnie robić go na lewej stronie. I znów półsłupek. I tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Łączymy na końcu oczywiście tutaj 5 oczek po tym półsłupku, popcornie na półsłupku, tutaj 5 oczek, tu się łączymy oczkiem ścisłym i wtedy ja wracam i pokażę, co dalej. Mój rząd jest już ukończony. Rozpoczynamy dość prosty rząd, a mianowicie będą to tylko łańcuszki i półsłupki. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka. Następnie łańcuszek jest wykonany, przepraszam, z 6 oczek, bo zapomniałam powiedzieć. Teraz wkłuwamy się półsłupkiem na środku i znów 6 oczek łańcuszka. I półsłupkiem popcorn i znów 6 oczek.
I w popcorn półsłupkiem. I tak wykonujemy prawie cały rząd, ponieważ na samym końcu zamiast wykonywać łańcuszka z 6 oczek, aby potem nie trzeba było wykonywać oczek ścisłych, wykonujemy 3 oczka łańcuszka i słupek po tych 3 oczkach od razu, którym wkłuwamy się tutaj w to pierwsze oczko, w to miejsce. Czyli tu będzie 3 oczka, tu będzie 6 oczek łańcuszka, półsłupek, 3 oczka łańcuszka i słupek wbity tutaj. I dzięki temu będziemy na środku łańcuszka po wykonaniu tego rzędu. Ja wracam i pokażę, co dalej. Mój rząd jest już ukończony. Rozpoczynamy pracę nad ostatnim rzędem naszej gwiazdki, chyba że chcecie, aby gwiazdka wyglądała na taką grubszą, ten brzeżek jej, to wtedy możecie jeszcze <clears throat> zrobić półsłupki, ale nie wykonywać pikotków w tym rzędzie, tylko w kolejnym. I teraz rozpoczynamy pracę nad kolejnym już właśnie tym ostatnim rzędem. Rozpoczynamy od wykonania 3 oczek łańcuszka i słupka na kolejnym tutaj tym naszym łańcuszku. I teraz znów wykonujemy 3 oczka łańcuszka i tym razem podwójnie nawijany słupek, przepraszam, <clears throat> pikotek, 3 oczka łańcuszka i zamykamy w pikotek. Czyli zamykamy oczkiem ścisłym w pikotek. Teraz 3 oczka łańcuszka. No i to trzecie oczko mi ucieka, bo mi się zahacza o to złotko i teraz na tym samym łańcuszku podwójnie nawijany słupek i znów pikotek. Chyba że tak jak mówię, chcecie zrobić, aby gwiazdka była grubsza, wtedy pikotki dopiero przy robieniu półsłupków dookoła. Więc wtedy pomijacie pikotki w ten sposób. Teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka. Na trzecim oczku wykonujemy pikotek Zamykamy. I jeszcze dwa oczka. Podwójnie nawijany słupek na kolejnym łańcuszku. W ten sposób. Trzy oczka łańcuszka. Słupek na tym samym łańcuszku. Zamykamy go w pikotek. Trzy oczka łańcuszka. I na następny zamykamy oczkiem ścisłym. W ten sposób wygląda ten brzeżek. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy nie wyszłam z kadru, dlatego pomalutku pokażę to jeszcze raz, jak wykonać ten rząd. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka, słupek na kolejnym łańcuszku, znów trzy oczka łańcuszka i teraz podwójnie nawijany słupek, czyli dwa razy nabieramy na szydełko, wkłuwamy się w ten sam łańcuszek. Przepraszam, widzicie, znowu zapomniałam o pikotku. Na tym słupku tutaj robimy pikotek, czyli kiedy wykonamy słupek, wykonujemy trzy oczka łańcuszka i wykonujemy pikotek. Oczywiście teraz dopiero trzy oczka łańcuszka i podwójnie nawijany słupek. Na tym samym, <clears throat> przepraszam, łańcuszku. Tutaj wykonujemy pikotek, trzy oczka łańcuszka i teraz tutaj wykonałam pikotek, natomiast tutaj wykonam od razu pętelkę, czyli w kolejnych przypadkach robimy oczywiście pikotek, natomiast ja tutaj zrobię pętelkę, czyli na tym oczku ostatnim trzymam go sobie, tutaj sobie robię Jakąś ilość oczek, które zastąpią nam łańcuszek. Muszę sprawdzić jednak 2, 3. Na trzecim oczku ta pętelka jest jeszcze za mała. Jeszcze 5 oczek. Albo 10 nawet. I teraz wracam. Liczymy raz, 2, 3. Wkłuwamy się z powrotem w to oczko trzecie. Wykonujemy pętelkę. 2 oczka. I podwójnie nawijany słupek na następnym łańcuszku. Pikotek. Zamykamy go w ten sposób. 3 oczka łańcuszka na tym samym łańcuszku. Słupek, oczywiście, pikotek i 3 oczka łańcuszka i zamykamy oczkiem ścisłym. I tak przerabiamy naszą gwiazdkę do samego końca. Ja później na koniec pokażę, jak ta gwiazdka wygląda już gotowa. Tak się prezentuje moja gwiazdka. Oczywiście jeszcze jest niewykrochmalona, niteczki jeszcze nie powciągane. Dopiero skończyłam ją w tym momencie. <clears throat> Tak się prezentuje. Myślę, że można się pokusić o zrobienie dłuższej pętelki. Natomiast tak ona wygląda. Te popcorny warto przy usztywnianiu, po wykrochmaleniu sobie je podnieść do góry, tak żeby faktycznie nam tak sterczały jak trzeba. Oczywiście po rozciągnięciu ona będzie się tutaj pięknie nam wyjdą te boczki tej gwiazdki. Mam nadzieję, że robótka Wam się podobała i życzę powodzenia.